Codziennie się modlimy, ale dlaczego wiele modlitw nie otrzymuje odpowiedzi? 90% ludzi pomija ten kluczowy aspekt. Bóg mówi. Czym jest prawdziwa modlitwa? To mówienie Bogu prosto z serca, rozmowa z Nim w zgodzie z Jego wolą, obcowanie z Nim poprzez Jego słowa. To uczucie bycia blisko Boga, jakby On był tuż przed tobą, jakbyś miał Mu coś ważnego do powiedzenia. Wtedy twoje serce się rozjaśnia. Czujesz, że Bóg jest cudowny i wspaniały. Czujesz się poruszony. Bracia i siostry, słuchając takiej modlitwy, również doświadczają radości i odnajdują w niej własne myśli oraz słowa, które sami chcieliby wypowiedzieć. To jest prawdziwa modlitwa. Po przeczytaniu słów Bożych chcesz wiedzieć, którą modlitwę Bóg wysłucha, a której nie wysłucha, a szczera modlitwa, modlisz się szczerze, wyznajesz grzechy, starasz się je naprawić. Mówisz i działasz zgodnie z prawdą, nie oszukujesz Boga. B. Modlitwa pełna posłuszeństwa. Niezależnie od okoliczności podporządkowujesz się Bogu. Nie narzekasz, lecz szukasz Jego woli. C. Modlitwa pełna wiary. W obliczu trudności. Ufasz Bogu. Pamiętasz Jego słowa i trwasz w wierze. D. Powtarzalna modlitwa. Każdego dnia te same słowa, bez zaangażowania, z przyzwyczajenia. E. Pobieżna modlitwa. W pośpiechu, bez skupienia, tylko dla zachowania rytuału. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to znaczy, że modlitwa jest dla ciebie ważna. Drogi przyjacielu, Bóg widzi twoje serce i błogosławi cię za pragnienie modlitwy zgodnej z Jego wolą. Chcesz dowiedzieć się więcej? Kliknij niebieski link WhatsApp na mojej stronie głównej i dołącz do naszej grupy modlitewnej. Razem pogłębimy wiedzę o modlitwie i zbliżymy się do Boga.